No hej kochani, dzisiaj mam dla Was filmik o tym, jak przenoszę swoje roślinki do hydroponiki. Jak widzicie, kupiłam tą cudowną alokazję, <laughs> jak widać na załączonym obrazku. Było to przewidywalne, no taki mały prezent sama dla siebie na walentynki, z okazji walentynek. No i co robię, kochani? Pierwsze co robię, to oprysk. Oprysk na robale i tym, co mam. Teraz akurat mam Mospilan i to zużywam, ale po prostu tym, co mam, byleby spryskać i zostawiam to tak na noc pod prysznicem, a ona sobie wyschnie, ta roślinka, i następnie zabieram się za czyszczenie korzeni. No kochani, tak wyglądają wyczyszczone korzenie, wymyte. Troszkę ucierpiały oczywiście, bo to jest spora roślina, więc mam nadzieję, że przeżyje ten zabieg. Zobaczymy, eksperyment kolejny. Przy okazji wyjęłam sporo bulwek, też małych, które mogłyby jeszcze zostać, no ale się pourywały niestety. No i teraz przesadzimy tą naszą wspaniałą alokazję do gruzu. No i kochani, tak wygląda roślinka przeniesiona do semihydroponiki, jeżeli mam to już nazywać dokładnie po imieniu, w tym wypadku do gruzu, do pumeksu. Ja to podleję, jak widzicie, na litr wody tutaj dodam 4 ml enzymów, w tym przypadku akurat z kanny, nieważne jakie macie, dodajcie po prostu enzymy. 4 ml rizotoniku i 2 ml B52 witaminek, żeby wzmocnić trochę tą roślinkę. Już niektóre rzeczy mi się kończą, trzeba będzie uzupełnić. No i ona tak z 2 tygodnie będzie w tej pożywce, dopóki jej nie wypiję. Później zobaczę, jak będzie się zachowywała cała roślina. Jeżeli będzie z nią wszystko ok, no to dostanie już pełnoprawną pożywkę, czyli normalny nawóz, ale o tym opowiem w filmie o mojej hydroponice. I za chwilę pokażę Wam jeszcze, ile bejbusi z niej wyjęłam, bo dużo miała dzieci, dużo. I wsadzimy, no i wsadzę je w perlit i pokażę Wam to jeszcze na koniec. Zobaczcie, kochani, ile miała bulwek moja alokazja Antoro Velvet. Te niektóre malutkie po prostu mi się odłamały niestety, więc wolałabym je zostawić, ale no nie, no, odłamały się, to się odłamały, nie? <laughs> Więc niektóre zobaczcie, jakie mają już korzenie potężne. Także zobaczymy. Za chwilę wsadzę to do perlitu, no i zobaczymy, co z tego będzie.